Raz jeszcze chciałbym ogarnąć naprawdę serdecznym słowem powitania i wdzięczności w najwyższym stopniu to zgromadzenie, szczególnie tę cząstkę najmłodszą. Myślę, że jeszcze będziemy mieć okazję do tego, aby wspólnie pielgrzymować do centrum Warszawy. Przejdziemy przez Wisłę, pokonamy wody, aby tam spotkać się z naszymi przyjaciółmi i tam wspólnie dziękować Panu Bogu za wielkie rzeczy, które nam uczynił, tak jak dzisiaj śpiewaliśmy w refrenie psalmu. A gdyby nas ktoś dziś zapytał, jakie to wielkie rzeczy uczynił nam Pan? No, gdybyśmy chcieli tak w pełni odpowiedzieć na to pytanie, to nie wyszlibyśmy dzisiaj z katedry, ani jutro. Ale my mamy dzisiaj odpowiedź krótką, bo chcemy zwrócić uwagę na jeden wyjątkowy dar, który otrzymaliśmy od Boga. Myślę tutaj konkretnie <clears throat> o naszej mamie i o naszym tatusiu. Ale dzisiaj trzeba jeszcze nieco ukrócić tę odpowiedź i zostaniemy tylko przy tatusiu, przy ojcu. Naprawdę to jest dar wyjątkowy. Mieć kochającego ojca. Jakie dziecko jest dumne. Myślę, że byłby to temat i na piękną książkę, bardzo pouczającą, ale także na dobrze zrealizowany film pokazujący relacje, właściwie trzeba by powiedzieć, ogrom bogactwa tych relacji, jakie są między kochającym ojcem a dziećmi i odwrotnie między dziećmi a ojcem. Warto nieraz się tak przyjrzeć, trochę powiedziałbym znienacka, żeby to nie było reżyserowane, i popatrzeć najpierw, jak dziecko, które ma w sercu absolutnie, że tak powiem, odnotowaną tę prawdę, że patrzy na ojca, który jest dla niego kimś wyjątkowym.
My to określamy w sposób bardzo, powiedziałbym, mocno streszczający, ale oddający pełnię rzeczywistości. To jest osoba, która ma miłość i całe życie koncentruje na tym dziecku. I właśnie kiedy dziecko patrzy, ono w sercu ma te wiadomości zapisane, kim jest dla niej ojciec, to ta twarz i cała postawa dziecka są wyjątkowe. Dziecko jest dumne, ale ta duma jest najwyższego, powiedziałbym, pokroju. I odwrotnie, kiedy ojciec patrzy na swoje skarby, i jeszcze jeden taki, powiedziałbym, argument na zewnątrz. Dzieci bardzo pragną i to czynią, chwaląc się swoim ojcem wobec rówieśników. Są bardzo dumne i chętnie to robią, ale również nie brakuje tego i ojcom, kiedy chcą się przed kolegami czy przed kimś ze znajomych podzielić się radością, kim są jego dzieci. Ojciec został postawiony jako ktoś wyjątkowy. Przypominam, że już przeprosiłem mamy, żeby dzisiaj nie, nie miały, że tak powiem, małych pretensji do tego, że się dzisiaj o nich mniej mówi, ale niech będzie taki jeden dzień, kiedy więcej miejsca poświęcimy ojcom. To wyjątkowe zadanie, wyjątkowe powołanie. Kiedy tato dowiaduje się, że będzie właśnie miał, że spodziewają się dziecka, to tutaj musi się wykazać pierwszym wielkim zadaniem umieć najpierw wysłać odpowiedni sygnał do, do małżonki, do matki dziecka, że to jest, to było pragnieniem jego serca i to jest jego wielką radością, żeby mamę umocnić. I to jest wielkie zadanie na te kilka miesięcy, żeby był wiernym towarzyszem, radosnym towarzyszem i umiał rzeczywiście ogarnąć miłością, troską, ciepłotą mamę, która nosi pod sercem przyszłe dziecko.
Dziecko nie przyszłe. I drugi etap, z chwilą narodzenia aż do momentu, kiedy ten skarb usamodzielni się. Duży obowiązek. Trzeba naprawdę dać z siebie wszystko, aby temu młodemu człowiekowi zapełnić, zapewnić to, co się jemu należy, co jest jemu potrzebne. Począwszy od tych zewnętrznych atrybutów. Dach nad głową, pożywienie, ubranie, wykształcenie, po te bardzo nieuchwytne, jak ogarnięcie atmosferą miłości i budowanie od wewnątrz. Święty Paweł dzisiaj w liście do Filipian powiadał o swoim doświadczeniu. Jak ważne, powiada, jest to poddanie się mocy Bożej tak, żeby to wnętrze zostało odpowiednio ukształtowane i było mocne. Ojciec musi dbać najpierw o swoje wnętrze, swoją moc, a potem dzieląc się y, mocą swoją, swoimi niejako zasobami, udzielać z pełni swego serca, z pełni swego doświadczenia dziecku. Dziecko wtedy czuje się bezpieczne. Mamy tutaj w naszej świątyni katedralnej obraz świętej rodziny. Tam właśnie jest pokazana ta między innymi troska Ojca, troska świętego Józefa, który towarzyszy młodemu Jezusowi. I jedno dziecko mi podpowiedziało, kiedy tak wnikliwie patrzyło na ten obraz, mówi: niech ksiądz zwróci uwagę, Jezus naprawdę tutaj na tym obrazie jest szczęśliwy. Myślę sobie, skąd ta mądrość? Dlaczego twierdzi, że Jezus jest szczęśliwy? Helenka miała na imię. Helenka to było imię tej mojej rozmówczyni. Powiada, proszę zwrócić uwagę na te dwie postacie, które tak pięknie, z takim wielkim zatroskaniem towarzyszą Jezusowi.
Jak Jezus może nie być szczęśliwy, kiedy ma przy sobie takie osoby? Myślę, że nie trzeba już nic więcej do tego określenia dodawać. I kolejny element ważny, praca. Ale praca tak zharmonizowana z życiem rodzinnym, żeby tato miał świadomość, że owszem, zabezpieczenie materialne, które jest pierwszym wynikiem pracy, zarobku, ale niech wie, że jeszcze ważniejsze od tego grosza jest towarzyszenie swoją osobą. Musi mieć czas, żeby być. Owszem, pieniądz może dostarczyć, ale jeśli zabraknie jego samego, jego mądrości, jego osoby, jego ciepła, jego pouczenia, to wtedy i ten grosz nie na wiele się przyda. I czwarty taki element, na który trzeba zwrócić uwagę, to jest to, co od samego początku było dla ojca przeznaczone, a mianowicie on ma być wychowawcą religijnym. Znamy takie powiedzenie, on ma być defensor fidei, obrońca wiary, odpowiedzialny za kształt wiary w swoim dziecku. Już nieraz podejmowaliśmy ten temat i bardzo wielu ludzi zwracało uwagę na to, że jak to jest możliwe, bo przecież my ciągle kojarzymy, że to zadanie do mamy należy. Tak to się w naszym życiu kształtowało, szczególnie w dwudziestym wieku, ale tak od początku nie było. To jest wybitnie zadanie Ojca. Widzimy zatem, że prawdą jest to, co mówi psalmista, że wielkie rzeczy uczynił Pan dla nas w osobie naszych rodziców, a dzisiaj odnosimy to szczególnie do Ojca. I zamykając jakby to rozważanie, wróćmy na chwilę do Ewangelii, ale do tego pierwszego fragmentu, który być może jakoś umyka naszej uwadze, a nam jest potrzebna ta mądrość. Pan Jezus Zanim podejmował jakiekolwiek zadanie, nie mówiąc już o zadaniach bardzo poważnych i odpowiedzialnych, zawsze udawał się na modlitwę. A kiedy wracał, to był w zupełnie jakby innej sytuacji. On nam pokazuje, że gdybyśmy nie udali się na modlitwę najpierw, zanim zaczniemy czynić naszą powinność, po pierwsze, nie mielibyśmy sił, po drugie, nie byłoby w nas mądrości, po trzecie, nie byłoby wewnętrznego pokoju, jakiejś stabilizacji. I już teraz prosta odpowiedź. Gdyby w nas nie było tego, tudzież innych owoców modlitwy, nie sprostalibyśmy nie tylko ważnym zadaniom, ale jest wątpliwość, czy sprostamy jakimkolwiek zadaniom, które przed nami codziennie stają. Kochani, starajmy się korzystać z tej mądrości Bożej my sami, ale także jeśli będą nas pytać, jeśli będą od nas chcieli pomocy, rady, to wiemy, co jest ważne.